Witam serdecznie, pokażę, jak przygotować czarne jagody w soku własnym. Do przygotowania będziemy potrzebowali 1 kg jagód, 400 g cukru. Dokładnie umyte i odsączone jagody zasypuję cukrem i odstawiam na około 12 godzin, żeby puściły sok. Po 12 godzinach jagody puściły sok. Garnek z jagodami stawiam na gazie i będę gotowała około 5 minut, tak żeby cukier zupełnie się rozpuścił, od czasu do czasu mieszając delikatnie łyżką. Tak przygotowane jagody nakładam do wcześniej wyparzonych i osuszonych słoików. Nakładam tak, żeby nabierać sok i jagody. Brzeg słoika dokładnie wycieram, żeby był zupełnie suchy. Mocno zakręcam wieczko. Słoiki z jagodami będę pasteryzowała. Tak przygotowane słoiczki pasteryzuję. Ustawiam je w garnku wyłożonym ściereczką. Słoiczki między sobą oddzielam ściereczką. Zalewam wodą do 3/4 wysokości słoika. Garnek stawiam na gazie i od momentu zagotowania się wody pasteryzuję około 20 minut. Zmniejszam gaz, tak żeby woda delikatnie się ruszała. Następnie wyjmuję słoiczki i ustawiam do góry dnem na ściereczce do ostygnięcia. Tak przygotowane jagody idealnie nadają się do przygotowania deserów, koktajli oraz ciast. Życzę udanych przetworów i smacznego.